Być kobietą, być kobietą, marzyć ciągle młodym będąc, być kobietą, być kobietą, bo kobiety są występne i zadziorne, zazdrosne. No mniejsza o to, proszę Państwa, no pewnie sobie już trochę nagrabiłem tutaj, ale nie, to są po prostu słowa piosenki, którą śpiewa Alicja Majewska. A nasza grupa pozytywnie zakręconych, my tylko tutaj dwoje z Basią reprezentujemy, bo inni po prostu mają inne zajęcia. Chcemy Was serdecznie zaprosić na piątego marca o godzinie siedemnastej w sali widowiskowej Kolneńskiego Ośrodka Kultury i Sportu na imprezę skierowaną do wszystkich pań, a której tytuł będzie brzmiał Uśmiech kobiety. Proszę Państwa, Owidiusz kiedyś powiedział, że być zakochanym to jak być szalonym, ale przy zdrowych umysłach. I nasza grupa właśnie zarówno na próbach, jak i podczas występów o tym doskonale pamięta. Jest szalona pozytywnie, oczywiście przy zdrowych umysłach, przepraszam. Cóż jeszcze można dodać? Na pewno będzie radośnie, będzie wesoło, będzie muzycznie, będzie wokalnie, będzie tanecznie, oczywiście będzie dowcipnie. Oczywiście główny bohater imprezy to nasz ósmy cud świata, czyli kobieta. Ale panowie, spokojnie, nie denerwujcie się, nie wpadajcie w kompleksy. Przecież wszyscy doskonale wiedzą, że ostatnie zdanie zawsze należy do nas, do mężczyzn. A brzmi ono tak. Zaraz momencik. O, już mam. Tak jest, kochanie. Oczywiście, skarbie. No jakżeby inaczej mogło być. Kochani, pamiętajcie o nas, nie zapomnijcie nas odwiedzić piątego marca o godzinie siedemnastej w sali widowiskowej Kokisu. Na pewno was nie zawiedziemy. Kochamy was, czekamy na was. Do zobaczenia.